Siema, siema, Dawidowski, Warszawa, Ursynów, 2026 rok. Co w górę, to na konto moje. Nie wiem, ciężko było tak. <laughs> Jest słońce, kurwa, co tak, nie wiem. Jak, o, jest słońce, jest. O, wina kamery, wina tekać. Mogę? Oj, okej, jestem dalej. Lepiej już? Kurwa. O, jak ja się wali, też nie pada już. O, widzicie? Ja ostry jest to by. Nie wiem, lepiej ja. No, Ursynów. Idę do babci, to się tam teraz. Dzisiaj. Trzeba do końca szkoły, bo powiedziałem nie. Bo na ochotę i mogę, <laughs> cał. No cały dzień, to 15 czas mamy. Do końca już, tak do nocy. To będzie noc. Nie, jak to kurczę, nie wiem. Dzisiaj jędzio, a tak. Ej, ludzie, jak kurwa, tutaj komuś. <laughs> Ej, ludzie, tu na górę. Liczę jakiś 100 tysięcy ludzi u mnie. Taki głupi film, nie? Mogli. Gruba 1000, 3000. Ja mnie też. Razy. No i tak, czy to jest? No. Szkoła to jest. Kurwa, to kasę ja mam. Mam kasę, ale nie mówicie. A tyle kasy. Kurwa, niki, ja, kurwa. Parę ty nie wypierdoli. <laughs> Jak ja. No, ja mam tyle, jak kurwa, jak to trzy Polski. Całe trzy Polski wyjebać z mapy. Proszę, a tyle ludzi, tyle kasy mam. O. Idę, idę, kurwa, poza kamerach, idę w filmach sobie, ludzie. Co to mogę mówić? Zgadza Ursynów już, tyle lat już chodzę tu. Ursynów, moje latów mój. Jakby dziewiąty lata, by dziewiąty lata, bo bomba była. Bomba, jak Chińczyk, kurwa, dupy sadził. Starego. <laughs> Ja, i czasy inne by tu był. Tereny były zajebiste, były na zabawę. O, o, o. I słyszycie? O, idzie bomba, leci bomba na Warszawę. A ten twój stary ta zapierdala na Warszawę. <laughs> To ta, ten cybał to jest ta Stanów kurą i jest. A to ja znam tego. A inny by był teraz mój. Inny znałem też. No to jest koło też. Może Ursynów, piękny dzień mamy, też nie wiem, nie pada już. No już nie będzie już do końca. To będzie już lepiej. Tu na górę, tak było do końca już, końca lutego. Zostało 7 dni już, końca. Idziemy jak. O, bo nic nie mówił. O, moja następka, no, no, to. O, zaporę mam i proszę iść.
O, bo chodź jak ludzie pasce, ma kamerę, po prostu jak mój brat. <laughs> Kurwa zapierdala na bok jak Chińczyk. Okej, idziemy, chuj. Idziemy, idziemy. O, i no, taki konkurs nowy, ogół nowy. Super. Moje czasów to była zabawa. Też. Oni, kurwa mać. Sześć. Nie Mazda, jak moja kinia. Bo jeszcze była kamera nowa. Super. Szkło? Pijaki to są pijaki. To toraj. O, pa, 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 pa. O, widzę niebo, kurwa debilu. No. Kurwa, nie będzie ludzi, nie bez taki. Ja to kurwa nie, to kurwa tylu tu chodzą tutaj. Opa. O. Super. Kurwa, korytarz mógł kurwa grać. O, i bo tu napierdalać mi już. No, czy... O. Jeszcze murami przyszedł. Okej, tak. Jestem już, jeden. No, ty blok już. Zobaczcie, dzień, a noc, kurwa. O Jezu, go porę daj. Go są. No. Go zapora, zimno. O, to byśmy wczoraj tutaj, proszę. W tym roku byłem wczoraj bratem moim. O, proszę, mocne bloki. To byśmy, to był hotel Ursynów. I to ja tak, tu mam domów mam. No, co mój, Ursynów to babcia jest, o. A ja po który mu dom jest? Nie mogę, kurwa. Ja pierdolę, kurwa, kot chiński. <laughs> No, ma babcię mam tutaj trzy, tak. Jeden tutaj, dwa tutaj. I dalej taka inna też taka babcia jest moja. Dużo babci mam tutaj. No, ma noc będzie widzenia. No i nie płacił. A blisko byłem. O, kamera i karka będzie pierdolka.
Wow. What the fuck? A jak to budują? Czekaj. A, wszędzie macie, jak to wyspy. Budują i budują. A nie, skopali to, skopali to do końca. Sto. Ale bo nie spierdoli mi zaś. Ja mam gorzej buty, co gorzej mam. Lepsze, a gorzej w tym. No, sobie tutaj budują, proszę tutaj. Ulicę nową, ten nową budują. Jak to będzie dalej? Może. Bo piękny dzień mamy. No, że ludzie chodzą. No. A ja tego gorzej. Ja mówię, ej, u gorzej możemy. <laughs> Kurwa, to nie było. Zobacz już. No, robię głupie, co to robię? No i tak głupie. Kurwa. No, zakopana zabawa była. Sami to nie da tak zrobić. No. O, idę bawić w bloku. Du babci. No, stał synów. Tu na górę do konto. Tak, druga to też będzie czekać. Teraz. Okej, jestem dalej. I one, two, fucking shit, eight, nine. Nasz. Stara baba. A mi właśnie. O, o, no i to kurwa goza pora. Jeszcze kurwa mamie, dupie mamie. O, palcze.